Dzień dobry, Ania Dąbrowska, zapraszam na wiadomości z Gminy Dobra. Wójt Gminy Dobra Teresa Dera przekazała dyrektorom szkół plansze z gotowymi koncepcjami graficznymi nowego budynku szkoły w Dołujach oraz przedszkola ze żłobkiem w Bezrzeczu. Plansze prezentujące nowe placówki oświatowe w gminie Dobra będzie można obejrzeć w szkołach podstawowych.
Plansze zostały przekazane podczas dwudziestej szóstej sesji Rady Gminy Dobra. Koncepcje graficzne nowych placówek oświatowych odebrali dyrektor Publicznej Szkoły Podstawowej w Dołujach Elżbieta Walczyk oraz dyrektor Publicznej Szkoły Podstawowej w Bezrzeczu Jarosław Poźniak. Przedszkole z oddziałem żłobkowym w Bezrzeczu powstanie w bliskim sąsiedztwie Wołczkowa w rejonie ulic Platynowej i Machoniowej. W nowym obiekcie zaplanowano cztery oddziały przedszkolne i jeden żłobkowy.
Proszę Państwa, kilka dni temu, kilkanaście dni temu mieliśmy spotkania zarówno z przedstawicielami w Dołujach, jak i z przedstawicielami sołectwa Bezrzecze odnośnie dwóch nowych inwestycji. Dziękuję za to, że wszyscy przybyli na to spotkanie, z wielką uwagą wysłuchali przedstawionych koncepcji przez projektantów i bardzo się cieszę, że w tych koncepcji, w tych przedstawionych koncepcjach były uwagi, ale to drobne uwagi, które cieszę się, że będziemy mogli wprowadzić po to, żeby już na etapie budowy było tych uwag oczywiście jak najmniej. Plansze mówią o tym, jak będzie kolejna szkoła wyglądała, jak będzie piękna, jak będzie przygotowana do rozbudowującego się sołectwa Dołuje i oczywiście gminy Dobra.
W Skarbimierzycach brakuje miejsca, gdzie można swobodnie pospacerować, usiąść, spędzić czas z rodziną na łonie natury. To się jednak wkrótce zmieni. Rozpoczęły się prace budowlane związane z modernizacją terenu boiska w centralnej części miejscowości.
Inwestycja w Skarbimierzycach zakłada budowę boiska wielofunkcyjnego oraz remont istniejącego boiska z kostki brukowej wraz z zagospodarowaniem terenu. W skład prac wchodzą między innymi demontaż starych bramek i koszy do gry w koszykówkę, wykonanie boiska oraz nawierzchni ze sztucznej trawy, montaż słupków do gry w siatkówkę i tenisa, montaż bramek, piłkochwytów, ogrodzenia, a także wykonanie ścieżek spacerowych i nasadzeń. Prace powinny zakończyć się w przyszłym roku.
Rozpoczęły się prace związane z modernizacją boiska sportowego w Skarbimierzycach. Obecnie wykonawca prowadzi roboty ziemne pod planowanym nowym boiskiem na terenie sportowym. W ramach inwestycji powstanie całkowicie nowe boisko wraz z alejkami szutrowymi dookoła oraz małą architekturą, wraz z zagospodarowaniem terenów zielonych poprzez ich rekultywację i ponowne nasadzenia. Wykonawca Szymon Koza z Gryfina będzie prowadził pracę zgodnie z umową do końca sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a wartość umowy opiewa na kwotę powyżej ośmiuset tysięcy złotych.
Trwają prace przy budowie sklepu Netto w Mierzynie. Supermarket powstaje przy ulicy Tytusa. W związku z prowadzonymi pracami wprowadzono tymczasową organizację ruchu.
Nowy sklep Netto powstaje właśnie przy ulicy Tytusa w Mierzynie. W związku z prowadzonymi pracami, które zakładają również przebudowę odcinka ulicy, konieczne było czasowe zamknięcie drogi od strony ulicy Lubieszyńskiej. Objazd poprowadzono ulicą Kokosową. W celu dojazdu do ulicy Zgodnej można też wykorzystać ulicę Wspólną. Prace związane z przebudową drogi będą trwały około miesiąca.
Podczas ostatniej sesji Rady Gminy Dobra wręczono srebrne odznaki honorowego Gryfa Zachodniopomorskiego. Odznaczenia otrzymało trzech mieszkańców gminy Dobra.
Odznakę honorową Gryfa Zachodniopomorskiego nadaje się osobom, które całokształtem działalności zawodowej, społecznej i publicznej wybitnie przyczyniły się do gospodarczego, kulturalnego i społecznego rozwoju Pomorza Zachodniego. Odznaczenie nadaje Zarząd Województwa Zachodniopomorskiego w drodze uchwały podjętej na wniosek Komisji Odznaki. Odznaczenia otrzymali prezes O S P Dobra Eugeniusz Wawrzoła, prezes O S P Wołczkowo Jan Suszczyński oraz Grzegorz Pieszko, główny specjalista do spraw zarządzania kryzysowego w Urzędzie Gminy Dobra.
Pani Wójt, Szanowni Państwo Radni, Szanowni Zgromadzeni w sali, obecni tutaj, jak również śledzący obrady w internecie. Chciałem przede wszystkim bardzo serdecznie pogratulować w imieniu władz regionu województwa zachodniopomorskiego wszystkim trzem panom wyróżnionym bardzo wysokim odznaczeniem, srebrną odznaką honorową Gryfa Zachodniopomorskiego. Nie ukrywam, że to uzasadnienie, które przeczytał pan przewodniczący Miluch, no, stanowiło no, bardzo łatwą przesłankę do tego, żeby przekonać i kapitułę Gryfa Zachodniopomorskiego, i zarząd województwa, i marszałka województwa do tego, żeby decyzję w tym zakresie podjąć. Także bardzo serdecznie gratuluję. Nie ukrywam, że na podkreślenie również zasługuje fakt, sama inicjatywa pani wójt Teresy Dery w tym zakresie, więc jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję i mam nadzieję, że doświadczenie i wiedza panów będzie wykorzystywana nie tylko na rzecz gminy, ale również na rzecz wszystkich mieszkańców naszego regionu. Bardzo serdecznie gratuluję.
Gratulujemy otrzymanych odznaczeń. Już we wtorek zapraszamy na pierwszy odcinek programu Dzień Dobry Dobra. O czym porozmawiamy w programie? O szczegółach poinformuje Państwa Angelika Muchowska.
Szanowni Państwo, chciałabym Was serdecznie zaprosić na pierwszy odcinek programu Dzień Dobry Dobra. Pierwszy odcinek musi być wyjątkowy, w końcu to pierwszy odcinek. Właśnie dlatego mamy dla Państwa bardzo ciekawy temat dotyczący rynku rekrutacyjnego, nowych szans, wyzwań oraz możliwości na rynku pracy. Moimi ekspertami będą Marta Cichecka z L S J H R Group, ekspert do spraw rekrutacji, oraz Paweł Zdziebłowski, dyrektor handlowy w firmie Tenzi.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Zapraszam Was serdecznie.
W sobotę dziewiątego października odbędzie się jubileuszowa dziesiąta edycja biegu przełajowego Jarzębina. To kultowa impreza, która już na stałe wpisała się do kalendarza sportowego gminy Dobra.
Kochani, dziewiątego października już teraz zapraszamy na jubileuszową e, edycję naszego biegu Jarzębina. Musicie być z nami.
W tym roku udział bierze aż trzystu zawodników. Każdy z nich otrzyma koszulkę, medal i niespodziankę na mecie.
Zapraszamy, to wyjątkowe wydarzenie w naszym kalendarzu. Zapraszamy po rocznej przerwie. Na pewno będzie super. Serdecznie zapraszamy.
Bądźcie z nami!
Z nami. Na pewno będzie super.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.